Premier Donald Tusk po raz pierwszy przemówił do narodu w telewizji polskiej. Mówił o zwycięstwie demokracji, wielkim uznaniu dla naszego kraju płynącym ze świata, a także pojednaniu i rozliczeniu zła. Tusk wspomniał, że pojednanie będzie najtrudniejszym zadaniem, jednak nie spocznie, dopóki Polska nie będzie silnym krajem.
Mogę powtórzyć przed wami ślubowanie, które złożyłem podczas Marszu Miliona Serc. Zwyciężymy, to już się stało. Rozliczymy zło, to już się dzieje. Naprawimy krzywdy, to też już zaczynamy i najważniejsze, pojednamy. Wiem, że pojednanie będzie prawdopodobnie najtrudniejszym zadaniem, ale wierzę, że i tym razem niemożliwe stanie się możliwe. Wierzę, że Polacy odrodzą się jako jedna wspólnota, jako wielki, silny naród. I nie spocznę, póki to się nie stanie.
Obecnie Donald Tusk nie ma sobie równych, jeśli chodzi o doświadczenie i umiejętność mówienia tego, co wyborcy jego koalicji chcą usłyszeć. Jednak na słowa Tuska, które są tylko słowami, nakłada się fatalna przeszłość, w której już rządził i nie był w stanie Polski silnej uczynić. A po dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku Polska pod jego rządami ukazała swoją bezradność i strach przed tym, co mogło się jeszcze wydarzyć. W kwestii demokracji premier czuje się w porządku, ponieważ uchwałą sejmową załatwił to, co powinien zrobić ustawą. Co do pojednania trudno wierzyć w szczerość premiera Tuska, zapoznając się z zapowiedziami jego ministrów, a w wielu przypadkach z ich działaniami.
Jedną z pierwszych decyzji nowego ministra, bodaj tydzień po objęciu gabinetu, było odwołanie dyrektora Narodowej Galerii Sztuki, jaką jest Zachęta, czyli dyrektora Janusza Stanisława Janowskiego. Czym naraził się Janusz Janowski? No tym, że chciał przywrócić elementarny pluralizm w dziedzinie sztuki. Że sztuki, współ, sztuka współczesna, którą lewica, którą rewolucjoniści uznali za swój oręż, za ten, ten element swojej dominacji, przez którą realizują ideologiczne cele, Janusz Janowski zakwestionował ten paradygmat i powiedział nie, przywracamy pluralizm, przywracamy elementarną równowagę.
Jeżeli chodzi o gabinet ministra, u mnie nie będzie krzyża, ale to nie dlatego, że chcę walczyć z Kościołem, czy tego nie akceptuję, tylko jestem ministrem reprezentującym różne środowiska, i te wierzące, i te niewierzące, w związku z czym uważam, że akurat jeżeli chodzi o ministerstwo, tu powinno być to apolityczne.
I nie ma pan też nic przeciwko temu, że Hanuka jest w Sejmie.
I Też nie mam nic przeciwko temu, bo każde z wyznań ma prawo w polskim Sejmie się pojawić, jeżeli ma rzeczywiście taką potrzebę.
I nie ma pan nic przeciwko temu wiszącemu w Sejmie krzyżowi?
No, tu oczywiście mam, ale nie ma zgody na to, żeby ten krzyż zdjąć, czyli nie zamierzam go zdejmować.
Czyli nie zamierza go pan zdejmować?
Tam, gdzie mam możliwość, będę to robił, a to jest Ministerstwo Nauki.
Czarny czas dla edukacji. Średniowiecze, które wam próbowano zaprowadzić w Małopolsce w postaci pani kurator Nowak, właśnie się skończyło.
Nowa minister poinformowała, że po wyborach spotkała się z przedstawicielami organizacji L G B T. Przyznała wprost, że społeczeństwo będzie przygotowywane do wprowadzenia związków partnerskich.
Te organizacje zaczęły już spotkania z parlamentarzystkami, parlamentarzystami innych klubów. Wiem, że prosili po prostu o chwilę czasu, żeby móc przygotować dobrze grunt. Dajmy najpierw wyłączyć hejt i pozwolić ludziom oswoić się z tym, że e, osoby L G B T to nie tak jak tutejszy pan ksiądz opowiada, są ideologią.
Pytanie, jak to urabianie opinii publicznej w duchu ideologii L G B T będzie wyglądało i czy nie obejmie też polskich szkół? To ważne pytanie, bo to od wychowania i edukacji młodego pokolenia będzie zależała przyszłość naszej ojczyzny.
Powołanie ministry do spraw równości sieje podobno strach i przerażenie po prawej stronie sceny politycznej. I słusznie. Ci, którzy żartują, mówią, że będę biegać po Polsce z linijką i wyrównywać rzeczy. Nie ukrywam, że bardzo bym chciała.
Nie traktując zbyt poważnie słów premiera Tuska, trzeba mu życzyć, aby nie opuścił Polski, jak to już wcześniej zrobił, choć płomiennie zapowiadał, iż tego nie zrobi. Należy życzyć premierowi Tuskowi wypełnienia słów z jego orędzia i przypomnieć mu, że słowami nie zmienia się świata na lepsze.
Tylko mogli usłyszeć te wszystkie komplementy, zachwyty nad Polakami i ich mądrością, jakie słyszałem od przywódców państw i globalnych autorytetów. Ja miałem przyjemność tego słuchać przy okazji odbierania gratulacji, ale to wielkie uznanie jest dla każdej i każdego z was. To wy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zadziwiliście świat. To dzięki wam popłynęła z Polski nadzieja dla wszystkich ludzi pragnących wolności. Możemy być dumni i bardzo wam za to dziękuję.